Zaczynamy od najgłośniejszego tematu tego tygodnia, czyli od pierwszej odsłony Vultures. Kanye West wraca z albumem po 3 latach i już po paru dniach ludzie chcą więcej. Projekt jest współtworzony z Ty Dolla Sign, który również skradł show w kilku momentach. Dla niektórych był to debiut na płycie Ye, bo nie zapominajmy, że na płycie znajdują się nasi polscy producenci Shadow i Hubi.
Polska góra.
A bity, które ugotowali, cieszą się dużym zainteresowaniem. No bo jakby nie patrzeć, Fuck Some jest przecież jednym z najpopularniejszych kawałków na tej płycie. Swoją szansę dostała także North, córka Kanye, której uroczy występ zapewnił debiut na chartsach w pierwszy raz w życiu. Album zdominował listy w ponad 100 krajach na świecie, między innymi, co ciekawe, nawet w Izraelu. Już wkrótce dostaniemy pierwsze teledyski, a w nagranym już klipie do Carnival widać kibica Interu w kominiarce z logo Stali Stalowa Wola, który od 2020 roku ma zgodę z Interem Mediolan.
Polska góra.
Lecz to nie koniec Vultures, bo pamiętajcie, że już 8 marca, według informacji od Kanye, mamy dostać drugą część płyty. Płyta generowała przez ten tydzień ogromne i zapewne dalej będzie generować ogromne zainteresowanie, ale to nie wszystko, co Kanye dla nas przyszykował. Raper wydał nowy merch w swoim sklepie internetowym, a główną drogą promocji była dość ciekawa reklama na Super Bowl, ale o tym zaraz. Cały budżet na reklamę został wydany do wykupu miejsca w bloku reklamowym podczas transmisji spotkania, więc jedynym reżyserem, aktorem i operatorem został sam Ye, którego nagrana z ręki w aucie reklama została puszczona w krajowej telewizji.
And that's it.
Co do samego merchu, tutaj Kanye zdecydował się na sporą obniżkę cen Yeezy Pods, czyli najnowszego obuwia spod jego ręki. Pierwsza cena jeszcze pod koniec zeszłego roku wynosiła $200. Teraz to zaledwie 10% z tego i podsy można kupić za jedyne $20. Sam sobie nawet takie sprawiłem. Rest in peace dla tych, którzy zapłacili ship do Polski.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Ale każdy, kto zapłacił $200 w pierwszym terminie, może zgłosić się do Yeezy i oni zwrócą tą różnicę tam do tych $20, także spoko opcja. Wracamy do tematu Super Bowl, ale nie do końca na sportowo, tylko wspomnę, że Kansas City Chiefs pokonało 25-20 ekipę San Francisco 49ers. No ale właśnie, nie o samym futbolu będziemy mówić, bo mam coś chyba ciekawszego. Coroczny finał NFL to kultowe wydarzenie, które gromadzi mnóstwo gwiazd i tak też było w tym roku. Ale skupmy się na Ice Spice, tak, Ice Spice, która w tym tygodniu otrzymała mnóstwo zarzutów, jakoby miała wykonywać różne satanistyczne gesty oraz figurować jako posłanka diabła. Jednym z gestów był tak zwany Rock On, spopularyzowany przez Ronniego Jamesa Dio, byłego heavy metalowca, który sam w latach 80. tłumaczył, że znaku nauczył się od swojej włoskiej rodziny i nie ma on nic wspólnego z diabłem. Kolejnym z powodów, dla którego Ice Spice została tak odebrana, był zaprojektowany przez Alexa Mossa chain z krzyżem świętego Piotra, który od klasycznego dla nas różni się tym, że jest odwrócony do góry nogami. Pojawili się również obrońcy raperki, udowadniający, że uczęszczała ona do szkoły katolickiej, w której ponoć dobrze się sprawowała, czyli miała dobre oceny i grała nawet w drużynie siatkarskiej. Krzyż, o którym przed chwilą była mowa, również nie ma nic wspólnego z diabłem, a wielu chrześcijan, którzy wypominali go Ice Spice, zostali zrantowani za brak znajomości historii. Kolejnym gorącym tematem jest premiera Apple Vision Pro, czyli zestaw VR pozwalający wkroczyć nam do rzeczywistości mieszanej. Zabawka nie jest tania, bo na polskie to jakieś mniej więcej 15 tysięcy złotych, lecz jak wiadomo, to żaden problem dla raperów, którzy już testują nowy produkt Apple. Wśród nich znajdują się m.in. Lucki, który nawet w świecie wieloprzestrzennym znajduje czas na zalanie kubka fioletowym syropem i jak widać czerpie z tego ogromny fun. Travis za to dostał swoje okulary jako jeden z pierwszych i od razu poinformował nas, że produkt jest świetny, a dzięki SoFaygo wiemy, jak on wygląda podczas FaceTime, dzwoniąc z okularów. Soulja Boy dalej szuka opcji dla siebie i zastanawia się, jak mógłby wykorzystać nowy sprzęt.
Imagine watching porn on this joint.
A Quavo zamiast pokazywać, jak sam użytkuje nowy zakup, to postanowił wręczyć dwie sztuki siostrze Takeoffa, która zdała na 100% swój egzamin z trygonometrii. Jak już jesteście po feriach, to postarajcie się w szkole trochę bardziej, nigdy nie wiecie, kto wam sprawi jakiś prezencik. Przechodzimy do kolejnego tematu. Scena w Atlancie co rok wrzuca na głębokie wody kogoś utalentowanego. Tym razem jest to Rich Amiri, który od kilku miesięcy zalicza niesamowity skok popularności. Twórca hitowego One Call się nie zatrzymuje i obecnie tylko 15 artystów na całym świecie zyskuje dziennie więcej słuchaczy na Spotify niż on. To jest chore. Często jest zestawiany w jednym rzędzie obok Destroy Lonely i Kena Carsona, a pod koniec ubiegłego tygodnia przegonił tego drugiego na Spotify pod względem miesięcznych słuchaczy. Chłopak jest obecnie statystycznie większy niż obaj członkowie Opium, co może się wydawać szalone. Rich Amiri zdaje się być idealnym raperem do reprezentowania tej fali i wydaje się, że możemy spodziewać się od niego tylko więcej. Nie wiem, jakoś cały czas mam wrażenie, że możemy zobaczyć go w tym roku na Cloud Festival. Rich Amiri naprawdę może jeszcze namieszać, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Idziemy do następnego tematu. Mowa o potencjalnej wspólnej trasie Drake'a i Travisa Scotta. Jest to póki co plotka, lecz już jest dość mocno zakorzeniona w środowisku. A to, co dla nas najważniejsze, to miałaby to być trasa po Europie właśnie. Wiarygodności dodaje fakt, że obydwoje czują się fantastycznie na scenie. I chociażby podczas zeszłorocznego It's a Blur Tour Drake'a i 21 Savage'a, Travis wystąpił z nimi jako zastępstwo na ostatnią chwilę.
Make some noise for my brother Travis Scott in the cut right now. You know, just chilling though, just chilling though. Make some noise for that boy.
Musimy też pamiętać, że Drake i Travis mają ze sobą mnóstwo utworów, które każdy fan w Europie chciałby usłyszeć w swoim kraju. Temat póki co lata w kuluarach, ale jak tylko pojawią się jakieś update'y, damy wam znać, dlatego zaobserwuj ten kanał i wpadaj do nas na Instagrama.